Idę. Idę. Tak się zaczyna moja książka. O, zaraz przystanę, to pokażę. O. O. Więc idę. Idę, bo książka o chodzeniu. To idę. Idę z Łodzi. Książka o Łodzi. I idę do Poznania, bo książka wydana w Poznaniu. A w Poznaniu 30 marca w czwartek o 20 w klubie Dragon będzie spotkanie, które poprowadzi Max Nałęcz. Więc idę. Mam nadzieję, że zdążę dojść. Z Łodzi do Poznania jest 200 km. To przyjmując, żebym szedł 25 km dziennie, to takie tempo spokojne, no to kurczę, wychodzi mi na to, że nie dojdę, bo 8 dni bym musiał iść. No to najwyżej podjadę trochę, ale będę w Dragonie. Także do zobaczenia 30 marca o 20. O, no proszę. A tak wyglądają rzeki w Łodzi. To jest Olechówka. Olechówka wpada do Neru. Ner wpada do Warty. Gdyby się dało, najlepiej byłoby dopłynąć do tego Poznania, no ale jak widzicie, Olechówka raczej nie nadaje się do żeglugi wodnej. To idę. Do zobaczenia.